Ogólnie na GPS-ie ich widzę, gdzie jadą, nie?
Po lewej stronie mijamy K1.
O, dobrze wiem, gdzie jest K1, chłopaki.
Zakazy ubrana, nie zabiła, a jednak zakazana.
A jednak 107 plus 1, dawaj, dawaj, dawaj.
107 plus 1 status patrol, noska Witam, zakazy ubrana, nikogo nie zabiła, a jednak zakazana. Sakramentem jest marihuana, sadzić, palić, zalegalizować. Sakramentem jest marihuana, sadzić, palić.
Co ty mówisz?
Na radiu?
Neguję ostatni komunikat radiowy. <laughs> BMW M7 na napadzie, końcówka stacji 651.
Zaczniesz celować! Zrywamy negocjacje! Rozumiesz?
No to zrywaj.
No to zrywamy! Mam. O, podaj się do mnie biegną. Ej!
Nie, zaraz mnie podjadą.
O! Ej! O!
Jebało cię chyba.
<laughs> Dociskam!
Nie próbuj mnie zakuć.
Dzięki.
Chcesz? Cukierka?
Ja?
A to chuja daje chyba.
Znaczy do tego się nie opłaca, ale jakbyś potem chciał jakiegoś SNS-a czy coś walić, nie?
Nie, nie chcę.
A metę? Daj mi metę, jak chcesz.
Dobra, no czekaj, muszę to przemyśleć, ile nas jest i jak to rozdysponować. Dobra, bez kitu. U1 będzie sam jechał, bo to Pierwszy stopień.
O, banga.
Dobra, to będzie
Tynk! Kod 100, tynk, wsiadaj do Raptora po lewej za kierowcę.
Czyją lewą?
Wsiadaj do lewą, moją, kurwa.
Okej.
Twoją też.